Siemanko, z tej strony Patryk Trit, witam Was ponownie na kanale Mam go na kapitanie. Dziś pokażę Wam mój skład na start sezonu Fantasy Premier League. Przygotowałem dwa warianty, bo ostateczną decyzję podejmę po konferencjach prasowych. Przypominam, że deadline pierwszej kolejki jest już dzisiaj, w piątek piętnastego sierpnia o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, dlatego od godziny siedemnastej zapraszam na deadline stream, na którym przekażę Wam wszystkie najnowsze informacje i będę oceniał Wasze składy. Przypominam również, że Kanał Plus jest nowym partnerem mojego kanału. Kupując pakiet Kanał Plus online lub telewizji satelitarnej z linku, który znajdziecie w opisie, możecie oglądać wszystkie mecze Premier League i jednocześnie wspieracie moją działalność. Zapraszam również do darmowej ligi Mam go na kapitanie z nagrodami. Wystarczy wpisać kod P E P siedem F T lub kliknąć w link, który znajdziecie w opisie. Na zwycięzcę czeka koszulka klubu Premier League, a dziesięciu najlepszych graczy otrzyma książkę od partnera kanału, wydawnictwa S Q N. Partnerem kanału jest również strona Fantasy Football Hub, na której możecie zupełnie za darmo wrzucić screen swojego składu i sprawdzić ocenę algorytmu. Dodatkowo możecie wykupić dostęp do statystyk Opta, sprawdzić prognozowane punkty zawodników, ustawić rotację i zaplanować transfery na następne kolejki. A zakładając nowe konto z linku, który znajdziecie w opisie, możecie wesprzeć mój kanał i dodatkowo otrzymacie pięćdziesiąt procent zniżki. A jeżeli na koniec sezonu nie wygracie swojej mini-ligi, to możecie zgłosić się po zwrot zapłaconych środków. Szczegółowe informacje oraz regulamin promocji znajdziecie w opisie. Dobrze, przechodzimy do mojego składu, bez tutaj zbędnego gadania. Tak to wygląda w tym momencie. Na bramce jest Sanchez, w obronie jest Pedro Porro, Murillo, a także Andersen. W pomocy jest Salah, Palmer, Bruno, Sarr i Reijnders. Na, na ataku jest Watkins i Strand Larsen. Na ławce czekają tutaj Dubravka, Munoz, Esteve i Marc Guiu. Dlaczego w tym momencie tak to wygląda? Uważam, że to jest taki najbezpieczniejszy wariant z tych składów, które mm, rozważam. Sanchez i Dubravka. Sanchez za pięć milionów, bardzo fajna opcja z dużym potencjałem, więc stąd taki mm, wybór. Pedro Porro, dobry kalendarz na start sezonu, dobry, duży potencjał ofensywny, może być stałe fragmenty, tak naprawdę tylko w G W dwa nie chciałbym nim grać. Murillo, najlepsza opcja z Forest moim zdaniem, za pięć i pół pewny skład i może dodatkowo nabijać punkty za pracę w defensywie. Andersen, opcja typowo pod punkty za pracę w defensywie, niezły kalendarz, mogę sobie nim rotować. Pierwsza kolejka, mecz z Brighton nie jest wybitnie dobry, ale wydaje mi się, że chyba lepiej zagrać nim niż Munozem. Munoz ma wyjazd na Chelsea. Chyba nie chciałbym grać nawet tak ofensywnym obrońcą jak Munoz na jednak topową ofensywę. Te top trzy, top cztery ofensyw raczej wolałbym unikać. Tak sobie użyłem rotacji, żeby, żeby tych, tych spotkań unikać. No i Esteve, który w drugiej kolejce gra z Sunderlandem, więc jeżeli będę chciał posadzić Pedro Porro, który gra na wyjeździe z City, to mogę zagrać Estevem. Za chwilę Wam pokażę rotację w całym moim składzie. Salah, opcja na kapitana w G W jeden, a także w G W cztery, G W pięć, więc chcę go bardzo mieć w moim składzie.
Mm, Palmer. Wydaje mi się, że jest lepszy niż Saka, patrząc na pierwsze kilkanaście kolejek. E, zwłaszcza w pierwszych pięciu, sześciu kolejkach Saka ma trudniejszy kalendarz, więc wybrałem Palmera. Mm, Bruno Fernandes, opcja dosyć regularna, wiem, czego się po nim spodziewać, powinien dawać asysty, gole, ma stałe fragmenty, bije rzuty karne, może robić punkty za pracę w defensywie i mogę dać mu opaskę w kolejce trzeciej w meczu z Burnley. Następnie Sarr. Wydaje mi się, że z opcji za sześć i pół miliona Sarr jest najlepszą. Rozważam inne kombinacje pomocników, bo Sarr ma ten kalendarz na start dosyć trudny, no i w międzyczasie między G W jeden, G W dwa i G W dwa, G W trzy Crystal Palace będzie grało w kwalifikacjach do Ligi Konferencji Europy, więc to jest pewien minus. Od G W cztery Sarr jest super. Zastanawiam się, czy zacząć z Sarrem, czy z innym pomocnikiem za sześć i pół miliona. No i za pięć i pół miliona jest Reijnders z Manchesteru City, który może grać na środku pomocy, może wchodzić w pole karne. Jest tani, dobrze zaprezentował się w pierwszym sparingu, ale jakieś ryzyko rotacji jest, nawet pomimo tego, że Rodri wraca po kontuzji i jeszcze nie jest w pełni gotowy do gry, pomimo tego, że nie ma Kovacicza, tam nadal może grać Gundogan, może grać Gonzalez Nico, może grać Bernardo Silva w środku pola. No jest jakieś ryzyko rotacji, wydaje mi się, że można z nim spróbować na start, zagrać im trzy cztery kolejki, potem posadzić go na przykład w meczu z Arsenalem i zobaczyć, czy nadal ma pewny skład, gdy wróci Rodri. Watkins. Bardzo chciałbym Watkinsa wcisnąć do swojego składu. Wydaje mi się, że na start jest opcją lepszą niż Gyökeres i mogę sobie łatwo później na tego Gyökeresa w okolicy powiedzmy siódmej, ósmej kolejki przeskoczyć. Dobra forma w pre-seasonie, pewny skład, pewne minuty, dobry kalendarz, nie widzę tutaj za bardzo wad. Jeżeli chodzi o Stranda Larsena, wydaje mi się, że z opcji do sześciu i pół miliona to o niego jestem najbardziej spokojny, jeżeli chodzi o wyjściowy skład. Może nie jest jakimś wybitnym napastnikiem, ale w poprzednim sezonie strzelił czternaście goli, więc nie jest aż tak zły. W momencie, gdy nie było Kuni na boisku i tak w poprzednim sezonie, i tak wyglądał bardzo dobrze, więc to mi się w nim podoba. Kalendarz nie jest taki tragiczny. Pierwszy mecz z City, ale City będzie bez Rodrigo, nie wiemy co z, nie wiemy co z Gvardiolem. Bournemouth ma przebudowaną defensywę. Everton, no Everton jest ok, ale też tam są kontuzje w defensywie. Newcastle jest trudnym meczem, wyjazd, później Leeds u siebie, więc powiedzmy, że to pierwsze pięć spotkań jest jedno naprawdę trudne, wyjazd na Newcastle, a pozostałe no, są do ugryzienia. Jeżeli Strand Larsen strzeli powiedzmy dwie, trzy bramki w tych pierwszych pięciu meczach, będę przeszczęśliwy. No i ławka Munoz, chciałbym go mieć długoterminowo, podobnie jak z Sarrem. Mógłbym nim grać tak naprawdę za, jakąś, za jakiś czas, mógłbym go kupić też za jakiś czas i rozważam też taki wariant, natomiast jeżeli chciałbym zagrać dosyć bezpiecznie, bez planowania transferów, to tego Munoza wolałbym mieć, S T F, G i Dubravka typowe zabezpieczenie. Tak to wygląda. Przejdziemy sobie na Fantasy Football Hub i pokażę Wam, jak to wygląda w poszczególnych kolejkach. Tutaj widzicie ten skład właśnie na kolejkę pierwszą, w którym, w której to siedzi Munoz, S T F i Guiu.
W kolejce drugiej, jeżeli tutaj, po pierwsze Munoz wskakuje do składu, bo już gra z Forest, więc bardzo dobry mecz. I tu jest dobry mecz Burnley, bo Dubravka i Esteve grają z Sunderlandem. Jeżeli wszyscy moi zawodnicy będą zdrowi i gotowi do gry, to mogę rozważyć tutaj zagranie bench boosta w tej drugiej kolejce. Obawiam się, że Guiu nie będzie jeszcze grał, więc to jest mały minus. Natomiast mógłbym tego bench boosta spróbować odpalić. Ta, ta ławka nie wyglądałaby jakoś tragicznie, mógłbym z tym spróbować. W kolejce trzeciej mam taką rotację, w której gra Murillo, Pedro Porro i Munozem. Na ławce siedzi Andersen i Esteve, także tutaj mam tak naprawdę no, swój najsilniejszy skład. W kolejce czwartej sadzam na ławce Murillo, który gra na wyjeździe z Arsenalem. Grają Munoz, Andersen i Pedro Porro, także tutaj też ta rotacja wygląda super. I w kolejce piątej, słuchajcie, tutaj mogę albo zagrać trójką, mogę zagrać Murillo, Andersen, Munoz, ale mógłbym też zagrać Pedro Porro z Brighton i na przykład posadzić Reijndersa na mecz z Arsenalem. To też jest opcja, którą mógłbym spokojnie rozważyć. Zagrać sobie cztery cztery dwa, zobaczę, jak będzie z minutami Reijndersa, więc na te pierwsze pięć kolejek ta rotacja wygląda bardzo dobrze i zobaczcie, że w tej kolejce piątej tutaj też mógłbym ewentualnie zagrać bench boosta, bo jeżeli na ławce będę miał Sancheza, Reijndersa, Estewa i Guiu, jeżeli oni wszyscy będą grać regularnie, to w sumie w tym G W pięć też mógłbym odpalić bench boosta, żeby tego chipa zagrać, gdybym miał tutaj dylemat, kim zagrać w tej kolejce. Także tak to wygląda i nie muszę planować żadnych transferów. Do kolejki piątej bez problemu, później też nie ma jakiejś takiej potrzeby. W szóstej kolejce myślę poważnie o tym, żeby zagrać free hita, ponieważ w szóstej kolejce Haaland gra z Burnley. Nie mam Haalanda i mogę albo dozbierać darmowe transfery i kupić sobie tego Haalanda do składu, albo mogę zagrać free hita i zaatakować tutaj ten mecz z Burnley, podmienić sobie ten skład na jedną kolejkę, no i wtedy w kolejce siódmej już wraca mój stary skład, w którym jest Salah, Palmer, Bruno i tak dalej. Watkins ma mecz z Burnley, więc to wyglądałoby całkiem fajnie, podoba mi się w miarę ten plan. I tutaj jest wszystko całkiem fajnie poukładane. Pokażę Wam alternatywę, praktycznie ten sam skład, ale inne nazwisko. Co mogę rozważyć? Mogę rozważyć zamiast Munoza zacząć sobie sezon z Milenkowiczem. Zacząć sobie sezon z Milenkowiczem, wtedy ten Milenkowicz tutaj wskakuje do składu i gram podwojeniem Forest w pierwszych kolejkach zamiast Andersenem. W kolejce drugiej tutaj to samo, mogę grać albo Milenkowiczem, albo Murillo, nie muszę grać Estewem, mogę tutaj też grać bench boosta jak najbardziej. I mógłbym w drugiej kolejce wtedy już podmienić sobie Pedro Porro na, na Munoza, to jest pierwsza opcja. Gdybym chciał zagrać bench boosta, to wtedy ten bench boost w drugiej kolejce wyglądałby lepiej. Miałbym podwojenie Forest, miałbym Munoza, pozbyłbym się Pedro Porro, który gra z City, więc to by była taka opcja, gdybym chciał zagrać bench boosta, ale jeżeli nie chcę grać bench boosta, zachowuję sobie ten skład, zachowuję transfery. W kolejce trzeciej tutaj też wszystko wygląda super i w kolejce czwartej podejmuję decyzję, bo mam Andersona na Leeds, mam Pedro Porro na West Ham, mam dwóch obrońców Forest na Arsenal. Mogę podjąć decyzję, którego z nich sprzedaję, bo ten kalendarz nie jest już aż tak dobry. Są mecze z Burnley i Sunderlandem, ale jeżeli będę chciał grać free hita w kolejce szóstej, to odzyskam sobie to podwojenie Forest, więc w sumie tracę mecz z Arsenalem, Burnley i z Newcastle, więc dwa trudne, jeden łatwy. Mógłbym w tym momencie podmienić sobie na przykład Milenkowicza na Munoza albo Murillo. Zobaczę, jak będzie wyglądało na przykład zagrożenie przy stałych fragmentach, jak będą nabijać punkty w defensywie. I ten skład wygląda całkiem fajnie. Planuję sobie jeden transfer w kolejce czwartej. Zobaczcie, ten algorytm tutaj podbił ocenę do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Ja staram się tym jakoś mocno nie sugerować, ale też na oko pewnie widzicie, że robiąc ten jeden transfer, mogę trochę wzmocnić swój skład w pierwszych trzech kolejkach, bo mam podwojenie Forest, które wydaje mi się, że w tych pierwszych kolejkach może naprawdę dobrze wyglądać i później przechodzę sobie na Munoza. Otwieram sobie też drogę przejścia na Munoza już w drugiej kolejce, więc to jest całkiem spoko. I podoba mi się tutaj praktycznie prawie wszystko. Prawie wszystko, bo nie ma tutaj Wirtza. Nie ma tutaj Wirtza i mam, zastanawiam się, czy Sarr i Reijnders, biorąc pod uwagę, że Sarr tutaj, no te pierwsze kolejki ma dosyć trudne. Pierwsze kolejki ma dosyć trudne, bo jest wyjazd na Aston Villa, jest wyjazd na Chelsea, będą to mecze Ligi Konferencji Europy. No i Reijnders, ufam, że może być fajną opcją, ale zastanawiam się, na ile mogę ufać Pepowi Guardioli. Wolałbym w tym miejscu mieć na przykład Ruttera, albo Tielemansa, albo Paquetę. Myślę, że za sześć milionów są już opcje lepsze. Mógłbym też iść w Andersona z Nottingham Forest, ale tam oni kupują tylu nowych zawodników, że zastanawiam się, czy ten Anderson będzie miał aż tyle zadań ofensywnych i stałe fragmenty, tak jak to było w poprzednich sezonach. A brać gościa typowo pod defensywę, to mi się aż tak bardzo nie uśmiecha, mówiąc szczerze. Punkty za defensywę moim zdaniem są bardzo ważne, ale pod warunkiem, że zawodnik oferuje też jakieś zagrożenie w ofensywie i tego się obawiam. Także mógłbym tutaj zamienić sobie na przykład sześć i pół i pięć i pół na na przykład Ruttera i na powiedzmy Tielemansa albo na Paquetę. I to też jest spoko, ale mógłbym spróbować też upchnąć tutaj Wirtza. Co muszę zrobić, żeby upchnąć tutaj Wirtza? Musiałbym tak, pozbyć się Milenkowicza, w jego miejsce biorę na start Richardsa, czyli biorę najtańszego obrońcę Crystal Palace. Z Sancheza schodzę na taniego bramkarza. Mogę tutaj sobie wejść na przykład w Petrowicza, mogę też iść w Kellehera. W każdym razie, no Verbruggen też jest ok, więc są tak naprawdę trzy spoko opcje za cztery i pół. To jest drugi transfer. Teraz ten Reijnders, który jest nie-, niepewny, przycinam sobie go na Dewsbury Halla. Dlaczego Dewsbury Hall? No przyszedł do Evertonu z, z Chelsea. Może grać na dziesiątce, może grać na ósemce. Jest to lewonożny zawodnik, który może bić stałe fragmenty. Jeżeli przyjdzie tam, no już wiemy, że przyszedł Jack Grealish, ale jeżeli dodatkowo dojdzie jakiś kolejny zawodnik, bo mówi się, że na przykład Dibling może jeszcze przyjść do Evertonu, to niewykluczone, że tam będzie na przykład grała dziewiątka, czy to będzie Beto, czy, czy Barry. Z lewej może grać N D I, może grać Grealish, na dziesiątce może grać Dewsbury Hall lub Grealish, na prawym skrzydle może grać N D I albo właśnie Dibling. Dewsbury Hall może też grać na ósemce, więc ta ofensywa może wyglądać całkiem fajnie. Podejrzewam, że Grealish przejmie część stałych fragmentów gry, te bite prawą nogą. Natomiast Dewsbury Hall może bić stałe fragmenty lewą nogą. Nawet jeżeli będzie, będzie grał na ósemce, może mieć część zadań w ofensywie, może czasem nabijać jakieś punkty w defensywie.
No jeżeli mam ryzykować z kimś takim bardzo tanim, to myślę, że tutaj i Reijnders, i Dewsbury Hall, i jakieś, nie wiem, Sarr z Tottenhamu to są opcje ryzykowne, ale które mogą wypalić. Natomiast przycinając te pół miliona, myślę, że nie tracę aż tak dużo, no chyba że Reijnders okaże się nowym Gundoganem, ale dzięki temu uwalniam kasę i mogę w tym miejscu, w miejsce Sarra mieć Wirtza. Mogę mieć Wirtza i naprawdę mega mocną pomoc. I widzicie ten skład po zmianach. Zamiast Sancheza jest Petrowicz, nadal został Pedro Porro i Murillo i Andersen. Zamiast Munoza jest Richards, no i w pomocy jest Dewsbury Hall i Wirtz zamiast Sarra i zamiast Reijndersa. Wydaje mi się, że ten skład aż tak dużo nie traci. Zobaczcie, w pierwszej kolejce gram no, identyczną defensywą. No okej, straciłem bramkarza. Straciłem bramkarza za pięć milionów, straciłem bramkarza Chelsea, ale niewykluczone, że jakiś bramkarz za cztery i pół miliona i tak będzie w miarę przyzwoicie punktował, nabijał mi save'y. W drugiej kolejce nadal wygląda bardzo fajnie ta rotacja. Może grać Richards, który gra z Forest, więc tutaj to wygląda ok. Mogę też grać Murillo. Wszystko wygląda bardzo dobrze. W kolejce trzeciej też jest super. Mam tutaj Murillo, mam Pedro Porro, mogę grać Andersenem na Chelsea albo Richardsem na Aston Villa, więc nie dzieje się jakaś tragedia. W kolejce czwartej gram sobie Pedro Porro, Andersenem, Richardsem i tutaj mogę podjąć decyzję, bo zaczyna się dobry kalendarz Crystal Palace, czy nie wskoczyć na Munoza i mógłbym nawet rozważyć podwojenie defensywy Crystal Palace. Natomiast jeżeli bym chciał zachować transfer, nie planować zbyt wielu tych transferów, to zobaczcie, że mogę sobie tą defensywę tutaj zostawić. W kolejce piątej jest o tyle fajna sytuacja, że mam dobrą defensywę. Jest Murillo na Burnley, Andersen na Brentford, Crystal Palace gra z West Hamem, Pedro Porro gra z Brighton i myślę, że zagrałbym Pedro Porro, a posadził Dewsbury Halla, który gra z Liverpoolem. Więc mógłbym tym Dewsbury Hallem zagrać na Leeds, Brighton, Wolverhampton i Aston Villa, posadzić go na Liverpool i wtedy podjąć decyzję, co dalej z nim robię. Jeżeli powiedzmy zagram free hita w kolejce szóstej, tak jak wstępnie myślałem, no to w kolejce siódmej wraca mój skład i tutaj też sobie mogę wybrać, czy gram Dewsbury Hallem, czy gram Richardsem. No pewnie posadziłbym tak szczerze Murillo, albo bym jednak przeszedł już wtedy na tego Munoza, więc to też jest opcja, którą poważnie rozważam, bo ten kalendarz Munoza jest dobry i będę go chciał. Albo będę go chciał w G W cztery, albo będę chciał go w G W siedem, zobaczę. Pytanie, czy będę grał tego free hita w kolejce szóstej, czy nie, bo to jest trudny mecz z Liverpoolem. I zastanawiam się tak szczerze, czy ta opcja nie jest lepsza. Zastanawiam się, czy ta opcja nie jest lepsza, bo tracę na bramkarzu, tracę trochę na obrońcy Crystal Palace, którym i tak bym nie zagrał w pierwszej kolejce, więc w zasadzie nie ma tragedii. No i tracę na pomocniku, tym na piątym slocie, ale czy ten Dewsbury Hall jest aż tyle gorszy od Reijndersa? Nie wiem, a Wirtz wydaje mi się dużo lepszy od Sarra, więc możliwe, że postawię właśnie na, na tę opcję. Także jest opcja z Munozem, jest opcja z Milenkowiczem, jest opcja z Richardsem i jeszcze jest trzecia opcja, sorry, czwarta w zasadzie, ale powiem Wam szczerze, że na nią się raczej nie zdecyduję.
Mogę sobie tutaj zresetować ten, e, mój team i zaimportuję jeszcze raz, e, swój skład. Wy też możecie to zrobić, e, korzystając ze strony Fantasy Football Hub. Zaimportujemy z powrotem ten skład bez żadnych, bez żadnych zmian i, e, zobaczcie jeszcze raz, podmienię teraz Watkinsa na Matetę i to mi daje kasę, dzięki której mogę sobie z Richardsa z powrotem zrobić Munoza i mogę wykorzystać pół miliona i z Petrowicza zrobić Sancheza. Także wrzuciłem jeszcze raz sobie screen, z-, jeszcze raz zaimportowałem ten skład, zrobiłem zmiany, e, zapiszę sobie ten skład, e, cyk, transfery, zoptymalizujemy ten skład i zmienię wyświetlanie na jedną kolejkę, bo tak jest chyba wygodniej. I słuchajcie, mam skład, w którym mam taką defensywę, jak chciałem. Jest Sanchez, Pedro Porro, Murillo, Andersen i jest Munoz. Jest pomoc taka jak chcę. Salah, Palmer, Wirtz, Bruno Fernandes. No i jest Dewsbury Hall za pięć zero, a powiedzmy, że on nie jest tragi-, tragiczny. Jest Mateta i Strand Larsen, dwóch pewnych napastników, którzy raczej mają spokojny skład. Nie muszę się o nich bardzo obawiać. I mam już znowu zawodników Crystal Palace, których wiem, że za chwilę będę chciał, bo wchodzą w dobry kalendarz. Mam Matetę, który pewnie będzie miał karne. Nawet jak odejdzie Eze, to myślę, że nie będzie wyglądał tragicznie. I nie muszę tutaj robić, słuchajcie, praktycznie żadnych transferów po drodze. Ten skład wygląda dobrze w każdej kolejce. W drugiej kolejce jest super. W trzeciej kolejce, jak sobie zoptymalizujemy i ustawimy ten skład, jest super. Mam już tego Munoza, więc w czwartej kolejce nie muszę kupić tego Munoza. On jest naprawdę tutaj już, y, no, dopieszczony ten skład, ale jest duży minus. No nie ma Watkinsa. Więc tak naprawdę muszę się zastanowić, czy ja chcę przy-, zrezygnować, muszę zrezygnować z jednego z zawodników. Muszę zrezygnować albo z Watkinsa, to widzicie ten wariant, który uśmiecha mi się chyba najmniej. Mogę zrezygnować z Munoza, co też mnie będzie bolało prawdopodobnie, ale jestem w stanie, powiedzmy, kupić go później. Albo mogę skupić, zrezygnować z Wirtza. I na logikę, jak sobie o tym myślę, to jeżeli zrezygnuję z Watkinsa, ciężko będzie mi do niego wrócić. Jeżeli zrezygnuję z Wirtza, to też mega ciężko będzie mi do niego wrócić i przebudować, wiecie, trzy cztery pozycje włącznie z bramką, żeby wcisnąć Wirtza. Natomiast, żeby zrezygnować, rezygnując z Munoza, teoretycznie jestem w stanie za pomocą dwóch, trzech transferów do tego Munoza wrócić. Więc na teraz, w momencie, gdy nagrywam, nagrywam to w czwartek, premiera idzie w piątek, więc mogę jeszcze zmienić zdanie. Na teraz, na logikę, chyba najbliżej mi do tego wariantu, ale cały czas nie wykluczam opcji, że mogę gdzieś tu chcieć jeszcze przyciąć kasę, albo mogę uznać, że ten skład jest taki, że może się za chwilę posypać i jednak wtedy pójdę w skład bez Wirtza. Natomiast wiem, że tego Wirtza będzie potem trudno upchnąć. Wiem, że tak samo będzie trudno mi upchnąć Watkinsa, będzie mi trudno upchnąć Jokeresza, Jeżeli nie będę zadowolony z któregoś z tych pomocników, to łatwo mogę z Wirtza sobie przeskoczyć na Sara za kilka kolejek, gdy Sar będzie miał trochę lepszy kalendarz. Jest Rogers, jest Semenyo, Marmoush za chwilę będzie miał fajny kalendarz. Jeżeli będę chciał wskoczyć na Marmousha, to też łatwiej będzie z Wirtza sobie na niego przeskoczyć. Więc myślę, że ta, ta wersja składu jest chyba najbardziej elastyczna i pozwala mi jednocześnie na upchnięcie wielu zawodników premium, łatwe przeskoczenie na inne nazwiska, kosztem tego, że trochę przycinam kasę w defensywie, bo rezygnuję z Munoza, którego bardzo chcę, ale możliwe, że wytrzymam bez niego powiedzmy trzy cztery kolejki. No i przycinam trochę na ostatnim pomocniku, ale o ile Reijnders nie okaże się nowym Gundoganem, to możliwe, że ten Dewsbury Hall, grając czy to na dziesiątce, czy ósemce, da powiedzmy, nie wiem, dwa razy punkty w czterech meczach. Niech da dwie asysty i powinno być ok. I powinno być ok, więc no teraz skłaniam się do tego wariantu, który wybiorę. Nie wiem, będę kombinował jeszcze cały piątek na pewno i pokażę Wam na deadline streamie. Podejrzewam, że jak zwykle ten skład zatwierdzę sobie w piątek tuż przed deadline, jakieś pewnie piętnaście minut wcześniej, żeby na pewno nic mi się nie wysypało. Słuchajcie, ważna jeszcze jedna kwestia, niezwykle ważna. Słuchajcie, w, wczoraj w skarbonce dla rodziny Łukasza Fechnera od społeczności Fantasy Premier League pękło dwadzieścia pięć tysięcy złotych, także jesteśmy mega wdzięczni, pokazaliście, że naprawdę można na Was liczyć. Razem z Łukaszem, razem z Marcinem, razem z Filipem, z Michałem, wszyscy w tej społeczności staraliśmy się przypominać o, o tej lidze. Zapisy do Lose i Distance Cup trwają do deadline, deadline pierwszej kolejki, więc nadal możecie jeszcze wesprzeć rodzinę Łukasza. Oprócz wspomnianych wcześniej trzech koszulek od nas, które, które my sponsorujemy, dodatkowo kolega Marcin Czarnecki wraz ze wspólnikami z firmy dorzucają piękną statuetkę dla zwycięzcy. Wrzuciłem ją na media społecznościowe, także myślę, że warto powalczyć, doceniamy Wasze wsparcie i zachęcamy do udziału, bo, bo w tej lidze każdy już na starcie wygrywa. Kolejna informacja dotycząca naszej społeczności jest taka, że razem z ekipą Spojrzenia z Kanapy organizujemy zlot na otwarcie sezonu Fantasy Premier League. Na miejscu czekają darmowe szoty od organizatora za każdą bramkę waszego zawodnika. Będą piłkarzyki, bilard, dart, będzie jedzenie, na, na miejscu będzie też później karaoke. Wiem, że wpada Adam, także myślę, że będzie super. Zlot odbędzie się w sobotę szesnastego sierpnia o godzinie trzynastej w klubie Hades na ulicy Święty Marcin osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa. E, oczywiście wejście jest za darmo, także zapraszamy. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę i suba na kanale. Dajcie znać w komentarzu proszę, czy tego typu krótkie nagranie z analizą mojego składu mam publikować przed każdą kolejką. Takie moje rozkminy dotyczące typowo mojego składu, bo staram się w innych nagraniach być w miarę obiektywny. Pokazuję Wam ranking zawodników, Będę regularnie robił nagrania z gośćmi, będą deadline streamy, będziemy starali się w miarę regularnie nagrywać z Adamem, aby omawiać jego skład. Pytanie, czy chcecie dodatkowo też mój skład. Jeżeli tak, mogę te nagrania robić, zostawcie komentarz, dajcie mi znać. Ja postaram się tak poukładać ten plan nagrań, żeby każdy z tych formatów znalazł swoje miejsce na kanale. W opisie znajdziecie link do szybkiej i darmowej oceny składu na Fantasy Football Hub oraz do Patronite'a, gdzie otrzymacie dokładną analizę i moją pomoc przez cały sezon. Ja wszystkim patronom bardzo dziękuję za okazane wsparcie. Deadline pierwszej kolejki jest już dzisiaj, przypominam, piątek, piętnastego sierpnia, godzina dziewiętnasta trzydzieści, dlatego od godziny siedemnastej zapraszam na deadline stream, na którym przekażę Wam wszystkie najnowsze informacje i będę oceniał Wasze składy. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!